Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Autopromocja.
Minęła godzina dziewiąta piętnaście w studiu Jarek Adamek. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Temat dla reportera, ale w drugim studiu także Hania Ciesielska. Dzień dobry, witamy.
Witam ponownie i na początek, jak zawsze, o sytuacji epidemicznej w regionie. Liczba zakażonych koronawirusem niestety rośnie, jak Państwo słyszycie, od, no, od weekendu co najmniej. Wczoraj w Wielkopolsce potwierdzono aż dwieście nowych zakażeń, to rekord. Zdecydowanie najwięcej jest w powiecie krotoszyńskim, to niedaleko nas, a w naszym regionie są dwadzieścia cztery przypadki podane wczoraj. Pozytywny wynik testu uzyskało osiem osób z powiatu gostyńskiego w wieku od czterdziestu do osiemdziesięciu trzech lat. Urząd Wojewódzki informuje także o pięciu zarażonych osobach z powiatu rawickiego, czterech mieszkańcach powiatu leszczyńskiego, trzech osobach z powiatu wolsztyńskiego, trzech z powiatu kościańskiego i mieszkańcu powiatu jarocińskiego. Poza osiemdziesięciotrzyletnim mieszkańcem powiatu gostyńskiego wszyscy pozostali zarażeni nie wymagają leczenia szpitalnego i przebywają w domowej izolacji. Niestety otrzymaliśmy też wczoraj informację o śmierci trzech osób zarażonych koronawirusem. Wśród osób zmarłych jest trzydziestotrzyletni mieszkaniec powiatu gostyńskiego, siedemdziesięciosiedmiolatek z tego samego powiatu oraz siedemdziesięciopięcioletni mężczyzna z powiatu wolsztyńskiego. No przed nami trudny czas, bądźmy ostrożni i zdrowia życzymy wszystkim oczywiście.
Dziękujemy bardzo. To była Hania Ciesielska. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć to nasz numer telefonu. Już jesteśmy do Państwa dyspozycji. Prosimy do nas dzwonić w sprawach przeróżnych. Wczoraj było pytanie, ratusz oddany do użytku, a się nie świeci. Otrzymałem odpowiedź z Urzędu Miasta Leszna, że już za chwileczkę, już za momencik, po prostu te lampy są, że tak powiem, ustawiane, dogrywane, tam wszystko trzeba ładnie skoordynować. Podobno nawet ten hełm na ratuszu będzie oświetlony, także ratusz po zmroku będzie się prezentował imponująco, mam nadzieję, a zmroki już następują coraz szybciej, także niedługo o czwartej już będzie wyglądał pięknie podświetlony. Taka jest odpowiedź w sprawie ratusza, także myślę, że jeszcze kilka dni i rzeczywiście wszystko już będzie absolutnie tip-top. Mamy telefon.
Zgadza się. Dzień dobry, witamy i słuchamy.
Dzień dobry, ja mam takie pytanie, czy trzeba mieć prawo jazdy? Bo niby od lipca y, weszła ustawa, że kierując, że, że nie musisz mieć, a jak policja cię złapie, czy, czy tego, czy...
To znaczy prawo jazdy trzeba mieć na zasadzie zdać egzamin.
Tak, ale czy, czy musisz mieć...
W, jak jeździsz pre, samochodem, czy musisz mieć, jak kiedy policja skontroluje? Jak czasami zapomnisz.
Mm, sprawdzimy.
Czytałem ostatnio artykuł, nawet na antenie w wieczornym programie. Trzeba będzie mieć, ale w wersji elektronicznej te prawo jazdy.
Znaczy ja słyszałem, znaczy te przejście, te, nie wiem, czy już to obowiązuje, wiem, że
Od lipca to miało wejść niby, że, że jak zapomnisz, no to że tego mandatu nie, byś nic nie dostał.
za momencik sobie gdzieś to wygooglamy i pani udzielimy odpowiedzi, e, tylko muszę sobie po prostu to wygooglać.
Mhm.
E, natomiast wiem, że tam się szykują duże zmiany, ponieważ e, no, jesteśmy już obecni elektronicznie w przeróżnych bazach danych, także myślę, że mm, niedługo chyba nawet są takie zmiany, że i dowodu rejestracyjnego nie trzeba będzie mieć i w ogóle żadnych dokumentów, ponieważ po prostu panowie policjanci wpisują nas w komputer i wtedy wszystko jest jasne, czy mamy prawo jazdy, czy mamy punkty karne, czy mamy coś jeszcze na sumieniu, ale kiedy, czy to już obowiązuje?
Jasne.
Za momencik postaram się to, to pani sprawdzić.
Dobra.
Proszę być na nasłuchu i yy, myślę, że uda się udzielić tej odpowiedzi.
Dobra.
sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Póki nie ma telefonu, to ja jeszcze przypomnę informację z Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Lesznie. O, chodzi o awarię zosuwy na magistrali. Nastąpiła przerwa w dostawie wody do nieruchomości położonych w Henrykowie przy oczyszczalni ścieków. Wznowienie dostawy wody planowane jest na godzinę dwudziestą czwartą. Za zakłócenia w dostawie wody M P W I K w Lesznie przeprasza odbiorców. Na czas przerwy w dostawie wody M P W I K w Lesznie zapewnia zastępczy punkt poboru wody, który znajduje się w Henrykowie pomiędzy blokiem sześć a numerem siedem.
Okej, znalazłem tutaj artykuł, taki portal Strefa Biznesu, że dopiero jest to y, procedowane, te zmiany. Y, zostało to przekazane do parlamentu. To, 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 w poniedziałek, tak jest prawo, nie, że już jest y, uchwalone, zmiana prawa o ruchu drogowym, natomiast próbuję znaleźć, kiedy to wchodzi w życie. Jakby ktoś z naszych słuchaczy wiedział, bo, bo ja rzeczywiście się nie znam na tym tak dobrze jak wielu naszych słuchaczy, dajcie nam znać, jak te przepisy wyglądają i wyjaśnicie to mm, dużo lepiej ode mnie. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, mamy kolejny telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałem podziękować za interwencję odnośnie lampy na ulicy Baczyńskiego.
Świeci!
Tak, świeci. W piątek została wymieniona żarówka.
Super, to teraz takie specjalne podziękowania od nas, taki nasz dżingiel, który nazywa się Kwiaty i Motyle.
No, bardzo dziękuję. Pozdrawiam, do widzenia.
Kwiaty i motyle dla służb miejskich, które odpowiedziały na prośbę naszego słuchacza z ulicy Baczyńskiego na Zatorzu i uruchomiły, naprawiły, czy sprawiły, że została naprawiona lampa. Wielkie dzięki, fajnie, lubimy, kiedy słuchacze sami dzwonią i mówią coś, prosiłem i udało się i jest zrobione i dzięki wielkie, także bardzo serdecznie dziękujemy, a przy okazji podziękujemy też y, miejskim służbom, gdyż dostałem informację od pana Patryka Morrisona, y, naszego oficera rowerowego, że na Obrońców Lwowa zamontowano znaki ostrzegawcze o przejściu dla pieszych. Była pani słuchaczka, która mówiła o y, tym przejściu na, dla pieszych na wysokości stacji benzynowej na Obrońców Lwowa, że słabo widać. No, będzie lepiej widać pewnie po remoncie tej ulicy, natomiast póki co są znaki takie ostrzegawcze, uwaga, przejście dla pieszych, także mam nadzieję, że kierowcy będą bardziej uczuleni na to miejsce i nie będą tam pędzić. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć to nasz numer telefonu.
Czekamy na kolejne telefony. No i to my też dziękujemy za właśnie takie sygnały, gdzie informujecie nas, drodzy słuchacze, o tym, że coś się udało i właśnie taki specjalny jingle mamy dla was przygotowany.
Tak.
Także czekamy. sześć pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Moja oczywiście standardowa regułka z zaproszeniem do dzwonienia z całego naszego obszaru nadawania z Leszna, Wschowy, Wolsztyna, Kościana, Gostynia, Rawicza, Góry i Jarocina. Czekamy. Telefon do waszej dyspozycji. Linia w tej chwili jest wolna.
Hmm. A ja tu widzę, że już pan prezydent Andrzej Duda podpisał tę ustawę, także ona wejdzie w życie i rzeczywiście będzie zwalniać z obowiązku posiadania y, tych praw jazdy. Wchodzi w życie trzy miesiące od dnia ogłoszenia. Zaraz pytanie, kiedy ono ogłoszone zostanie, bo podpisane jest. Także znawcy prawa drogowego, gdyby się nam tutaj odezwali, z dwudziestego siódmego sierpnia jest ta informacja, że pan prezydent podpisał. Także myślę, że rzeczywiście może od nowego roku, albo może trochę wcześniej to wejdzie, że nie trzeba będzie mieć przy sobie mm, ani prawa jazdy, ani e, chyba nawet dowodu rejestracyjnego. Tak jest. Można nawet zachować numer rejestracyjny, jak się zmienia samochód. Proszę bardzo.
Mamy kolejny telefon tymczasem.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Jarku, ja znów z tą interwencją chodziło mi o, o Dąbcze, a Rydzyna, o te śmietniki, co pan powiedział, że pan może załatwić, bo to jest droga powiatowa do piesków i tak dalej.
Dobrze, no jak powtarzam, to są rzeczy, które no nie tak od razu i wcale nie powiedziałem, że się uda, tylko że zapytamy, czy się uda. Dobrze, przypomnimy się z tymi śmietnikami Dąbcze, Rydzyna, bo póki co, rozumiem, trzeba w kieszeni to coś nosić ze sobą.
No, <laughs>
Do czego bardzo oczywiście zachęcam, żeby to brać ze sobą do domu, a nie zostawiać na ścieżce. Mm, dobra, śmietniki, psy. Zapisałem.
no jeśli można tam trochę w tym powiecie zainterweniować, to bym był wdzięczny. To właściwie nie tylko ja, ale w ogóle wszyscy, którzy tam mieszkają.
No dobrze. No tak. No dobrze, no poprosimy, czy jest możliwość ustawienia tego wszystkiego, czy tam w budżecie jakieś pieniądze na te rzeczy się znajdą, bo przypominam, że te rzeczy gdzieś tam ktoś za to musi zapłacić. Ścieżka rowerowa, zapisałem sobie, czy się da śmietniki, albo przynajmniej normalne śmietniki, no ale ktoś musi potem te śmietniki opróżniać, to też jest problem, bo, bo tam wtedy trzeba zlecić jeszcze tę usługę. Ja przypominam, to nie są takie samorozładowujące się rzeczy. Dobrze, dziękujemy bardzo. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
I mamy już kolejny telefon. Dzień dobry.
Witamy. Halo?
Prosimy ściszyć radioodbiornik, bo słyszymy się w odbiciu delikatnym.
O, chyba się nie dogadamy. Czy jest tam ktoś po drugiej stronie? Nie.
Nie, niestety.
Nie, chyba jakoś tam był problem komunikacyjny. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć to nasz numer telefonu.
Mamy już kolejne połączenie, być może uda się tutaj. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja w sprawie tutaj odpowiedzi do, do, do radia, znaczy na te pytania chciałam tutaj, widzę, że znowu chyba nie ten numer, tak?
Mhm. Ale bardzo dobrze, do radia się pani dodzwoniła. A w czym możemy służyć?
Znaczy no chciałam powiedzieć właśnie, że tutaj doczytałam, że od piątego grudnia, tak, to prawo jazdy wchodzi.
O! Dziękujemy pani bardzo, dziękujemy, że nam pani tutaj wyjaśniła.
No, proszę bardzo. <laughs> Do widzenia.
Także pani słuchaczka, która dzwoniła do nas przed chwilą na początku naszego programu, od piątego grudnia, taka jest odpowiedź, czyli co, na Mikołajki można już bez prawa jazdy i w prezencie mandatu się nie dostanie. E, także okay, idziemy do przodu. E, technologie są takie, że wszystko o nas wiedzą. Ja teraz oglądałem sobie taki wczoraj film, aż mnie trochę przeraził o tym, jak te wielkie sieci mediów społecznościowych gromadzą dane o nas i nam podrzucają różne rzeczy specjalnie, żeby, żebyśmy byli dłużej.
A. Na początek, rej- na początek rejestracji co lubisz? Zaznacz swoje tak.
Nie, nawet nic nie trzeba zaznaczać.
A, w ten sposób.
Oni po prostu widzą, co przeglądasz i dostosowują.
Mało tego, widzą nawet to, co dzieje się w prywatnych korespondencjach. Wyłapywane są poszczególne słowa, a potem według tego dobierane reklamy, które wyświetlają się nam na tablicach.
Tak. To też, ale tam właśnie bardzo to było pięknie pokazane, jak y, przywiązują nas do siebie y, portale społecznościowe, y, żebyśmy klikali, żebyśmy zaglądali, żebyśmy siedzieli. Fantastyczny eksperyment był, żeby komórki schowali na godzinę i po prostu się nie dało wytrzymać. Ma- mamy kolejny telefon.
Mamy kolejnego słuchacza. Tak. Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, panie Arku. Mam takie pytanie, bo tak ostatnim czasem głośno mówi się o naszym jeziorze dominickim, że bardzo mocno wysycha.
Mhm.
Czy jest możliwość jakiegoś ustalenia, co może jest przyczyną tego wszystkiego?
Obawiam się, że jest to bardzo trudne, bo nawet jest taki specjalny parlamentarny zespół do spraw jezior i też jeszcze nic nie ustalił. To jest bardzo ciekawe pytanie. Jest kilka teorii, to już wiemy, ale to są tylko teorie, których nie zweryfikowano. No mieliśmy bardzo suchy czas, ostatnie lata były wyjątkowo suche i to też jest taka prawda, że może gdzieś przekroczyliśmy już te granice.
Mhm. Mhm.
Ale zapytamy, bo wiem, że właśnie ten zespół to jest na przykład oczko w głowie pana posła Rusieckiego. Oni pewnie mają dostęp do takich różnych rządowych instytucji, więc może pana posła zapytamy, czy mu się udało cokolwiek ustalić, wyśledzić, dowiedzieć, czemuż ta woda tam tak uchodzi, bo ona tak jakby się tam nawet spuszczało tę wodę z jeziora, nie?
Aha.
To w takim tempie postępuje.
No, no właśnie, w ostatnim czasie no to tak,
Nie wiem.
tak, tak mocno po prostu schodzi, że to no, w oczach widać, nie?
No schodzi. Wie pan, ja myślę, że też to właśnie troszkę jest tak, że jak się tam przekroczy pewną granicę, to samo jest ze zbiornikiem w Rydzynie, prawda?
Tak.
Że tak nie było, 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 było i potem nagle zaczęło być sucho, no i teraz jest tam katastrofalnie i nie wiem, musiałby miesiąc chyba padać, żeby z powrotem napełnić, ale to dobrze, że pan nam zwrócił uwagę, odezwiemy się, przynajmniej jest okazja z panem posłem porozmawiać o czymś innym niż tylko nawalanie się polityków w Warszawie. Także zapytamy go, czy im się udało coś dowiedzieć.
Dziękuję, dziękuję ślicznie, panie Marku, bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo, bo rzeczywiście to, co się dzieje w naszych jeziorach i zbiornikach wodnych, jest smutne, jest przykre. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Mamy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yy, proszę pana, mieszkam na ulicy Narutowicza.
Mhm.
I po prostu, czy władze miasta mogły coś zrobić z tymi stawkami? Ta woda jest tak nieprzyjemnie pachnąca, że nie można nawet otworzyć okien.
Mhm.
Tu jest po prostu jeden wielki smród.
Tak. Już raz ten temat podejmowaliśmy. Tam wtedy y, Zakład Zieleni obiecywał, że tam postarają się jakoś y, zlikwidować te nieprzyjemne odory, ale chyba na krótko, na krótko to, na krótko to...
Chyba nic w tym temacie nie udało się zrobić, bo ta woda w tym roku w ogóle nie była czyszczona.
Mhm.
Na w zeszłym roku była, ale te filtry w ogóle tam chyba nie działają, co są w tych stawkach.
Mhm. A tam są jakieś filtry?
No prawdopodobnie powinny być, ale czy są, to tego nie wiem.
Hmm. No właśnie też nie wiem, nie jestem rodowitym leszczyniakiem, natomiast no mieszkam tu już parędziesiąt lat i wcześniej przed tym remontem tych stawków chyba tego problemu tak nie było, nie?
Nie, nie, nie.
No właśnie.
Dopiero zaczął się w tym roku, a w tym roku to po prostu już jest nie do wytrzymania.
Dobrze.
Jeżeli można byłoby coś w tej sprawie zrobić, to byłabym serdecznie wdzięczna.
Gdyby się udało, no zobaczymy, czy się da, ale spróbujemy się dowiedzieć.
Tak.
Dziękujemy pani bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
No właśnie, swoją drogą to taki właśnie przykład, że te stawki miały być wizytówką tego parku, a nie są. A nie są, więc może sen z oczu naszym włodarzom trochę to spędzać, że, że takie miejsce, gdzie aż się prosi, żeby sobie pójść, posiedzieć, no nie da się wytrzymać. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, jeszcze jeden telefon przed przerwą. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja z takim zapytaniem, czy w miejscowości Gryżyna przy, przepływa rzeczka Obra Czy, że tak powiem, tam ktoś dąży do tego, żeby, żeby, że tak powiem, ta rzeka zarosła całkiem i łąki z tego zrobić?
Mhm.
Bo, że tak powiem, tam jak się przejeżdża, to już nawet wody nie widać.
Yy, Obra wam po prostu zarasta, czyli czy, czy będzie...
Można powiedzieć, że, że zniknęła. Z lotu ptaka na pewno wody nie widać.
Mhm. Mhm. No.
A ta ładną przystań kajakową tam zrobili, nie wiem, czy, czy te kajaki mają mieć gąsienicę, żeby po tym pływać, nie wiem.
No tak, woda kajakom się przyda, niewątpliwie.
No właśnie, no.
Dobrze, to chyba, chyba gmina, będzie gmina Kościan, prawda?
Dobra. No.
Yy, zapisałem. No tak, niski poziom wód, proszę Państwa.
Dobrze.
Yy, Wielkopolska, ta część Wielkopolski jest rzeczywiście jednym z najsuchszych miejsc w Polsce. My sobie tego czasem nie zdajemy sprawy, ale jak sobie Państwo wejdą na mapy hydrologiczne, to rzeczywiście aż przerażająco to u nas wygląda. Yy, Mała przerwa, a potem wrócimy do audycji.
I wracamy po przerwie do tematu dla reportera. Mamy już pierwszy telefon. Dzień dobry.
No, mamy albo nie mamy. A, wydawało ci się, że mamy.
Mieliśmy, ale ktoś zrezygnował.
Słuchajcie, nie zniechęcajcie się, no, przepraszam was, ale no, reklama musi wybrzmieć, no, przypominam, że za to mogę sobie kupić kawałek bułki.
Wielu próbuje, a się nie udaje.
Mamy telefon.
Dzień dobry, witamy.
Halo, dzień dobry.
Witamy pana.
Witam i pozdrawiam całą Radio Elkę. Ja dzwonię tutaj z Pogorzeli i dzwonię w dosyć takiej tutaj kontrowersyjnej sprawie wśród tutaj lokalnej społeczności.
Mhm.
Chodzi o to, że przy posesji w Pogorzeli Armii Poznań pięć, czyli to tam jest spółdzielnia G S, powstaje właśnie wieża przekaźnikowa telekomunika- telekomunikacyjna.
Mhm.
I chodzi o to, no teraz już jest praktycznie trochę chyba późno na reakcję, bo tam w zeszłym roku pan radny tutaj z Rady Powiatu Gostyńskiego, która, który też tutaj mieszka w okolicy, chodził i zbierał podpisy przeciwko temu. A chodzi o to, że wieża powstaje w samym ścisłym centrum zabudowań praktycznie. Bez żadnych konsultacji społecznych gmina tam wydała pozwolenie na, na budowę już tam kilka lat temu i podobno kilka lat temu już właśnie klamka zapadła, że już od tego odwołania nie było. Przez to mówię, zwrócę się tutaj do, do państwa, do, do radia, może to jest jakaś ostatnia chociaż deska ratunku przed, przed tym, żeby ta budowa powstała w tym miejscu, a nie powiedzmy, nie wiem, gdzieś tam pod lasem albo gdzieś, żeby, żeby to postawić, a nie w samym centrum właśnie zabudowy.
No właśnie. Tradycyjnie, tak, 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 byle nie u nas, tak, tak. A pan z komórki do nas dzwoni.
Tak, tak, tak.
Aha. To taki, dzięki takim wieżom to działa. E, no wie pan, jeżeli zezwolenia na budowę już są wydane i udzielone, to, to już naprawdę trudno procedurę odwoławczą.
No,
Ja myślę, że wszelkie badania zostały zrobione. Ja myślę, że te firmy telekomunikacyjne, one, one robią takie badania oddziaływania na środowisko, bo one są wymagane prawem, także mam nadzieję, że wszystkie procedury są dopełnione łącznie z badaniami. Natomiast no, to jest cena technologii. Chcemy mieć internet w komórce. Chcemy...
znaczy, no ja się zgodzę, no nie można być wiadomo na bakier z tymi nowymi technologiami, ale no, no, no tutaj centrum zabudowań między domami ustawić coś takiego, no to taki trochę średni pomysł według mnie, nie?
No ale to stoi między zabudowaniami w bardzo wielu miastach. To jest na, wszel- na wszelkich wieżach y, kościelnych, na wszelkich y, jakichś tam wyższych budynkach.
No ja wiem, wiem.
No to się montuje, no bo obywatele chcą mieć, no właśnie, jak najlepszy sygnał, jak najlepszy internet w komórce. No więc mówię, podawanie tego pod lasami zdaje się nie jest tak do końca efektywne dla tych firm, zwłaszcza że klienci się domagają. Możemy najwyżej sprawdzić po prostu, czy wszystkie procedury zostały dochowane w przypadku tej inwestycji.
No miałbym prośbę, gdyby tam, nie wiem, myślę, że powiat, yy, starostwo powiatowe, że, że, że może tutaj gdzieś jest w tym temacie.
Hmm. Pytanie, no przede wszystkim, kto udzielał zezwolenia na budowę i czy te procedury zostały dochowane. Spra- no możemy sprawdzić i w gminie, i w powiecie, jak wygląda.
Mhm.
Lokalizacja to ulica Armii Poznań pięć w Pogorzeli, tak?
Tak, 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 dokładnie, no.
Dobrze, poprosimy naszą koleżankę z Gostyńskiego, żeby sprawdziła tę sytuację. Dziękujemy panu bardzo, pozdrawiamy. No właśnie, co państwo myślą o tych wszystkich technologiach? Z jednej strony chciałoby się jak najlepiej.
pięć G, Wi-Fi, takie.
pięć G, Wi-Fi i inne rzeczy. Z drugiej strony, no co ja mam państwu powiedzieć? Państwo trzymają, dzwoniąc do nas, trzymacie państwo przy uchu urządzenie, które no, ma pole elektromagnetyczne. Każde urządzenie ma pole elektromagnetyczne. No. A jest pytanie, czy, czy się da bez tego żyć?
Jest taka miejscowość w Polsce, gdzie ta odpowiedź jest jasna, ale to, to wszyscy wiedzą.
Dobra, dobra, proszę się nie nabijać z miasta Kraśnik. Ja myślę, że to nie do końca tak wygląda, jak na memach przedstawiono, bo myślę, że w Kraśniku też komórki działają.
Otóż to.
Mamy telefon.
Jeszcze.
Halo? Oj, ale echo było kilkakrotne.
Słyszymy się?
Jest człowiek tam po drugiej stronie jakiś.
Halo?
Dzień dobry, proszę ściszyć radio.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, i teraz już się z panem słyszymy. Słuchamy.
Ja dzwonię z wielkiego miasta Wschowy.
Mhm.
Ja już tam kiedyś do was dzwoniłem w tej sprawie.
Mhm.
Ulica Strażacka. To jedno, że jak woda pada, ten ściek robi rowy takie. I ja już ostatnio to zasypałem i, i płytkami takimi utwardziłem, ale przyszedł deszcz i znowu wszystko wypłukuje na dół i tam do, do, do kratki spływa.
Mhm.
Niby mówią, że nie ma na to rady, no ale jakaś rada powinna być, no.
Hmm.
A druga rzecz, która mnie gnębi, oświetlenia tu nie ma takiego. Jedno, jest lampka, lampa na y, pana kamieniarza tej, tej, tym zakładzie, ale tam nie ma żarówki w ogóle.
No tak, lampa.
A druga lampa stoi za takim dużym drzewem. I to drzewo ma koronę i zasłania te światło w ogóle na tą ulicę tu nie leci.
Mhm.
Ciemno jest wieczorem jak, jak murzyna. No kurczę, to jest nie do pomyślenia.
Nie, od... Nie odważę się apelować o wycięcie drzewa.
<laughs> Nie, nie, o to nie.
Tak.
No, Tej, tą drugą lampę, żeby ona świeciła, bo ta pierwsza tam co między tymi drzewami jest, niech se świeci, bo to tam ludzie też mieszkają, ale tu żeby było dojście do tego domu na Strażackiej, bo jest ciemno.
Tak. Po raz kolejny wraca temat ulicy Strażackiej we Wschowie. Dobrze, no Bartkowi.
Już tam kiedyś dzwoniłem w tej sprawie, jakoś nic nie wyszło z tego, no.
To, żeby, żeby to raz, no widocznie jest rzeczywiście jakiś problem.
No jest, jest, no, jakoś nikt tu nie dzwoni, bo tu czterech na stryku mieszka cztery rodziny, no i wieczorem jak się idzie, to jak to się mówi, strach, bo krzaki są i to i tamto i można dostać w gębę, ani się nie wie od kogo, no.
Jeżeli się nie udaje tam tej... Mhm. No ale... A gdzie we Wschowie strach? Przecież tam sami dobrzy ludzie mieszkają. Tam.
O tak.
Gdzie tam we Wschowie?
<laughs>
We Wschowie to ja mógłbym z walizką pieniędzy otwartą chodzić i nic by mi się nie stało. Tam sami porządni ludzie. Dobrze, no ale okej, powiem Bartkowi Klupsiowi, żeby sprawdził, jak tam wygląda kwestia choćby tej lampy, bo ten problem tych potoków podeszczowych to naprawdę jest jakaś, nie wiem, co tam macie za anomalię w tym miejscu, że, że pan za co jakiś czas wraca i nie można tego naprawić. Ale okej, Bartka Klupsia poproszę, żeby chociaż w sprawie tej lampy postarał się coś załatwić. Jeżeli jest oprawa, jeżeli jest prąd doprowadzony, no to tylko kwestia żarówki, tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Tylko jeszcze mam pytanie w związku z tym prawo jazdy. Jeżeli będzie, no teraz jest może tak nieobowiązkowy dowód tożsamości, czy to nie będzie odwrotnie później?
No. W sensie?
No, że będzie obowiązkowy dowód tożsamości, a prawo jazdy nie.
Ja myślę, że niekoniecznie. No, dowód tożsamości też no, rzeczywiście nie jest obowiązkowy na szczęście, chociaż w wielu miejscach się przydaje i, i czasem się zdziwimy, że żąda się od nas dowodu tożsamości przy okazji załatwiania różnych spraw.
No, no. Tak. No, no.
Nie, ja myślę, że rzeczywiście no dzisiaj no ma, mam nadzieję, że no, chociaż są jakieś plusy z technologii, że jesteśmy cali dokładnie pomierzeni, poważeni i sprawdzeni i nasze gębusie komputery też rozpoznają.
Technika załatwi swoje, no. No, no.
W związku z tym tak, pan policjant widząc pa mnie na przykład powie od razu, co ja tam mam na sumieniu, ile punktów karnych, ile mandatów, czy zapłaciłem.
No i o to mi się rozchodzi właśnie, czy gębusie mają. No, no. Pan to jest już znany dosyć, to tak, ale no.
Nie, ale to nie jest kwestia, że znany, tylko po prostu no, rozpozna danego Kowalskiego i będzie wiedział, czy płaci rachunki na czas, czy, czy spłaca kartę kredytową właśnie, czy ma jakieś przewinienia, czy podpadł.
Tak, tak, tak. No, wszystko, wszystko wiedzą, tak.
Wszystko o nas już wiadomo, taka jest prawda.
Pegasus.
No, nawet nie trzeba, nawet nie trzeba jakichś wielce tajnych technologii, tylko po prostu dane, które sami zostawiamy w bardzo różnych miejscach i w internecie, i w sklepach, i, i wszędzie indziej. Kamery monitoringów, te rzeczy, wszystko nas już rozpoznaje i wie doskonale. I tak jak Patrycja powiedziała, czasami wystarczy z kolegą porozmawiać i nagle ni stąd, ni zowąd na ten temat pokazuje nam się urocza reklama. Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy pana. Sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, ale dostałem efekt w tło, ale mamy kogoś po drugiej stronie.
Halo, halo.
Halo? Nie.
Nie, nikt nie chce z nami porozmawiać niestety.
Jednak nie.
Przynajmniej z tego numeru. No ale czekamy na kolejne połączenie. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Jeszcze kilka chwil tematu dla reportera na naszej antenie i mamy połączenie. Dzień dobry.
A, dzień dobry, dzień dobry panom redaktorom.
Dzień dobry panu.
Chciałem zameldować, że mam siedemdziesiąt lat, pracuję już pięćdziesiąt, pracuję nadal na całym etacie i nie mam żadnych problemów. Miłego dnia.
I mam nadzieję, że lubi pan swoją pracę.
Uwielbiam i jeszcze mi za to płacą.
No to, tak jest.
Kurczę, to tak jak my. To pozdrawiamy się nawzajem z panem. Życzymy panu do sto cztery, do sto czterdzieści w tej robocie.
Dużo zdrowia.
Wszystkiego najlepszego, miłego dnia.
Również bardzo miłego dnia panu słuchaczowi życzymy.
Lubimy takie telefony bardzo.
One są bardzo sympatyczne i mam nadzieję, że państwa też nastawiają pozytywnie. Nie ma nic lepszego w życiu, jak mieć pracę, którą się lubi. E, Wtedy żaden dzień nie jest stracony. Mamy jeszcze jeden telefon.
Dzień dobry, witamy.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry. Ja chciałem taką powiedzieć, powiedzieć, to prawda, że na, od Łaziebny do Grodzką i Słowiańską wiewióreczki się spacerują?
A wie pani, że chyba tak?
Tak? Bo, no nie chcę wierzyć, że, a ja widziałam właśnie, widziałam, dlatego mówię, że ale jak oni tu się dostać, że często widzę właśnie z Łaziebny na Grodzką Słowiańską.
Tak. Yy, też taką wiewióreczkę swego czasu widziałem. Myślałem, że mam omamy przez chwilę, ale
A w zeszłym tygodniu pan widział, tak?
to jakoś tak było. I, i, i sobie, i sobie, tak, i sobie wiewiórka właśnie, ja myślę, że ona z tego takiego małego parku tam przy yy, Wałowej yy, biegła sobie może na plac Metziga.
Tak, no właśnie, właśnie, ja też widziałam, bo razem myślę. A może, no właśnie, bo często, ale to tam chyba na plac Metziga więcej idzie tam.
Gdzieś tam, no ale to też jest fajne, że, że, że sobie yy, wiewiórka wraca.
No bardzo ładnie, no. To taką wiadomość właśnie, że chcę podać, że to rzeczywiście, żeby tak jest.
Yy, no ja tylko tak troszkę martwię się o tę wiewiórkę na zasadzie, żeby tam żadne, z żadnymi psami w konflikt nie weszła.
I jest, no, no właśnie, żeby nie gonili, ale tak ładnie dosyć często się sobie spotyka, spotykam, ale tam chyba nie ma orzeszków, to jest no, ciekawe właśnie, że jak to nie?
Albo... Ja myślę, że wie, wiewiórki się przestawiły i teraz kebaby sobie jedzą albo coś.
No i jeszcze jedna taka sprawa, że tyle tych mebli wystawiają i, i biorą, no i zaś tam palą i śmierdzą w środku y, centrum miasta.
Mhm. Mm.
Na obokach y, Leszna to kontrolują. A dlaczego tutaj nie kontrolują tych, co tak palą te deski? Takie złączu.
Ale to dziękujemy, że pani zwróciła na to uwagę, że rzeczywiście sezon grzewczy nam się zaczyna.
No.
W związku z tym, no myślę, że sobie z panem komendantem Straży Miejskiej nowym pogadamy na ten temat, jak znowu pilnować jakości powietrza w Lesznie i tego, żeby szanowni obywatele i obywatelki używały właściwego paliwa w swoich piecach. Mam nadzieję, że Jakoś sobie nasze służby z tym poradzą. Dziękujemy pani bardzo, pozdrawiamy i pozdrawiamy serdecznie. Fajnie, że pani zwróciła uwagę na tę wiewióreczkę. Jak państwo czasem będą gdzieś w centrum Leszna, to tak zwróćcie uwagę, ale naprawdę tak nienachalnie, bo, bo szkoda by było, żeby tej wiewiórce, nie wiem, czy jest jedna, czy więcej, coś się stało. To wszystko na dziś. Jutro dziewiąta piętnaście. Temat dla reportera. Życzę wszystkim bardzo miłego dnia.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.